Jawix, weź już skończ z tym YouTube'em. Nie tam, co będziesz nagrywał? Ty już i tak przeszłeś do historii. Tego filmu się nie spodziewaliście. No może oprócz tych dwóch osób, czy tam kilku, co zobaczyło ten film XDD. W dzisiejszym odcinku chciałbym sobie zreasumować te wszystkie filmy z tego roku. Ogólnie sobie podsumujemy sobie ten rok 2019 na moim kanale. Zapraszam. W tym roku mój kanał, no, nie był zbytnio obfity w filmów, bo tych filmów było aż kilka. Licząc, to było ich chyba z 8. Naprawdę. Aczkolwiek nie zmienia faktu, że i tak to jest niewiele. Pierwszą kwestią, którą zajmiemy się w tym odcinku, będzie porównanie tego roku do lat poprzednich. Wydaje mi się, że to będzie najbardziej mniej owocny w filmach rok w porównaniu do poprzednich. Ogólnie w historii mojego kanału to będzie najmniej obfity rok. I tu nie chodzi nawet o długość odcinka, o częstotliwość nagrywania, o cokolwiek. Tylko no po prostu było tego za mało. W tym roku z wyświetleniami też jakoś nie było za bardzo kolorowo i barwnie. A przede wszystkim w związku z tym, że no, większość filmów to było albo jakieś zmieniam kontekst kanału, albo jakieś coś informacyjne, że powracam na kanał. No ale to tylko takie drobiazgi. No i z tego się wzięły właśnie te występki takie mało widzów. Oczywiście, jak zwykle, niezmiennie od wielu, kilku miesięcy, od ponad roku, film Das Maluch, no przecież my tutaj mówimy o tym roku, a ty już, Jawix, zmieniasz temat. No, zmieniam temat dlatego, że chcę uwzględnić, co takiego się przyczyniło też na spopularyzowaniu mojego kanału. Oczywiście mój kanał spopularyzował się właśnie dzięki temu Das Maluchowi, gdyby nie to, no to te subskrypcje całe, no to tego by wszystkiego nie było. No. Ale nie było aż tak źle. Przede wszystkim dlatego, że wypuściłem klip Palimy Grilla, w którym uczestniczyło, no znaczy się umieściłem, nie uczestniczyło, było chyba z 5 sławnych youtuberów. Był tam m.in. Goldie, Jarek Ogarek, tak, Jarek Ogarek był oczywiście, bo dzięki niemu była, no, muzyka. Ja tylko stworzyłem do tej piosenki teledysk, ale tak szczerze powiedziawszy, to ja się z nikim nie kontaktowałem, ani z Goldiem, ani z Jarkiem, z nikim się nie kontaktowałem w sprawie tego odcinka. Znaczy się, powiedzmy sobie szczerze, ten klip był tak jakby prezentem dla Goldiego z okazji zdobycia 30 tysięcy subskrypcji. No bo wiadomo, chłopak sobie zasłużył, a że umieściłem tutaj filmik Jarka Ogarka, no akurat pasował, naprawdę pasował. No i chciałem też zrobić coś Bo już zrobiłem z tych moich Lego teledysków, zrobiłem Das Malucha, Cybermariana, zrobiłem Pomidorową, Letni Chamski Podryw, no i pasowałoby coś tutaj jeszcze zrobić takiego. Miałem w planach jeszcze Hermanę czwartej fali, miałem jeszcze na oku piosenkę na pełnej bis hubowe, czy tam jeszcze jedną, ja mam Tico, czy coś takiego, o Tico. Ja jeżdżę Tico, tak? Ale stwierdziłem, że z tych wszystkich najbardziej mi pasował Palimy Grilla. Dlaczego? No bo ta piosenka nie miała teledysku. Ten teledysk z Lego jest nieoficjalnym teledyskiem ogólnie, bo nie było, tylko była piosenka Jarka Ogarka, a teledysk zrobiłem sam. To jest z mojego autorstwa. Jakby się ktoś pytał, czy był teledysk do tej piosenki, no to powiem, że ja jestem takim nieoficjalnym twórcą i o ile się Jarek zgodzi, bo ja się z nim nie kontaktowałem w tej sprawie, no wiadomo. Chcę jeszcze powiedzieć, że film Palimy Grilla miał dość spore uznanie u tych sławniejszych LEGO-tuberów. Przede wszystkim tutaj u Goldiego. Goldie się bardzo ucieszył, jak zobaczył ten filmik, albo kto tutaj jeszcze, Ognisty TV, który bardzo często się pojawia na live'ach u LEGO-tuberów i u innych na przykład w komentarzach. No i no faktycznie jeszcze Lloyd, no tak, o Lloydzie sobie zapomniałem. No, bo okazało się, że ten mój filmik Palimy Grilla miał się pojawić na filmie hity muzyczne LegoTuba, no ale no niestety nie przeszło przez krytykę samego oczywiście osobiście Lloyda Maliny. No i niestety mój film musiał tak zostać jak zostać. No trochę został spopularyzowany, wiadomo. Palimy Grilla, Jarek Ogarek dość często wyszukiwane na YouTubie, ale no cieszę się, że jest chociaż ten 1000. Jak już jesteśmy przy Lloydzie Malinie, powiedzmy sobie o jego dramie, o jego tak zwanym projekcie, jak on to uznał. Powiem, zmienię trochę temat przy tym odcinku, no bo nie chcę mi się też za bardzo robić następnego odcinka na ten temat, ale chciałbym też troszkę powiedzieć parę zdań o jego zachowaniu, co on tak naprawdę, co ja myślę o nim osobiście i osobiście o tym projekcie ostatnim DRAMA. No i tak, powiedzmy sobie krótko i na temat. No Lloyd Malina zaczął tworzyć całkiem niedawno, miał więcej niż 10 tysięcy subskrypcji i naprawdę zasługuje na więcej subów, tyle powiem. Lloyd Malina to jest taki człowiek, który poświęca się przede wszystkim. Nie ma takiego czegoś jak ja, że mi tam za bardzo nie zależy na tym, aby robić filmy, robię tam naprawdę od czasu do czasu. Teraz to nawet w ogóle nie robię filmów, bo już szczerze przez te obowiązki, przez te rzeczy, bo wiadomo, są rzeczy ważne i ważniejsze. Ważne rzeczy to są, no wiadomo, YouTube, zainteresowania, talenty, a ważniejsze sprawy, no to to jest oczywiście nauka, to jest oczywiście dom, rodzina, wszystko co otaczający świat, koledzy, znajomi. To są rzeczy ważniejsze, które są ponad to wszystko, oczywiście. Loid Malina to jest osoba, która też nie boi się pokazać, nie boi się pokazać światu. Ja to, szczerze mówiąc, jak byłem młodszy, no to było tam parę filmów, no i trochę żałuję, że usunąłem te filmy, jak byłem mały, <laughs> jak publikowałem filmy z głową, znaczy się to, no, pokazałem twarz. Było kilka filmów, gdzie ujawniłem twarz, było naprawdę. A teraz usunąłem, nie wiem dlaczego, ale później usunąłem i teraz tego żałuję, naprawdę. Loid Malina to jest jeszcze osoba szczera, bo inne osoby by naprawdę to ukrywałyby to latami, takie różne zachowania, różne dramy, które by Loid Malina szczerze za nie przeprosił i powiedział, że się to więcej nie powtórzy. Chciał to po prostu zrekompensować, ja to wiem. Ja szczerze z mojego punktu widzenia, ja jakbym był na jego miejscu, też bym tak zrobił. Po pierwsze, no u mnie to nie grozi, ja to raczej bym nie robił dram, raczej bym robił z tego, jeżeli by mnie ktoś sprowokował, ale no ja bym od razu przeprosił, ale dobrze, jak to mówią, lepiej późno niż wcale. No i jak gratuluję Lloydowi, że się w końcu zdecydował powiedzieć nie, w końcu powiedzieć sobie wprost, że no te zachowania nie były zbyt dobre. Loid Malina to jeszcze osoba, która ma zaufanie do innych. Przede wszystkim można go lubić, można jego filmiki chwalić. Nie tak, że na przykład powie, że ktoś tam powie szczerą opinię o nim. On się tym nie przejmuje, znaczy się przejmie się, jeżeli to jest konstruktywna opinia na jego temat, że coś zrobił źle. To ja rozumiem. Ale jeżeli jest na przykład grupka jest hejterów, która go próbuje zdołować, nie. On po prostu zrobi tak, żeby tych hejterów po prostu przekryć, po prostu pokazać, że ci hejterzy są poniżej jego, a on jest ponad nich. I on ma też w sobie taką moc, że nie zraża się tym, co było. Oczywiście można pomyśleć, można rozważyć nad tym, co się złego zrobiło, ale jeżeli są jakieś żenujące sytuacje, jeżeli są jakieś sytuacje właśnie z hejterami, że pamięta czasy, jak go gnębili pod każdym filmem, dawali mu łapkę w dół, to właśnie on robi odwrotnie, właśnie się tym nie przejmuje. Ma taką jakby pozytywny charakter w sobie i przede wszystkim sprawia swoimi filmami, swoją też częstotliwością, bo on bardzo, bardzo często robi filmy. Naprawdę Chyba, wydaje mi się, w każdym nie ma tygodnia, gdzie by nie było filmu. No i tego można mu też pozazdrościć i pogratulować, bo to jest naprawdę kosztowna rzecz. Kosztowna, bardzo kosztowna, bardzo to kosztuje czasu. Mega wyczeczeń jest, jak się taki coś zadaje. I przede wszystkim mu gratuluję, że się przyznał do swoich błędów. Wierzę w ciebie, Loid, że dasz sobie radę, że zbudujesz szeroką społeczność wokół siebie. Z całego serca ci tego życzę. Jak i całe LegoTube, które nie może się doczekać następnych filmów. Moi drodzy, skończyliśmy te rozważania, te całe podsumowanie, zreasumowaliśmy sobie ten rok 2019. Może nie powiedziałem o wszystkim, ale chciałem przynajmniej choć w skrócie powiedzieć, co się wydarzyło. Tak ogólnikowo, jak to powiedziałem na początku filmu. Chciałbym was serdecznie podziękować za te wszystkie subskrypcje, za te wszystkie łapki w górę, za to, że jest tam chociaż garstka widzów, które mnie obserwują, za subskrypcje, za uznania, szczególnie za uznanie Dazmalucha, za to, że tyle wyświetleń jest pod nim. Za to wam najbardziej dziękuję, za tego Dazmalucha, bo on sprawił, że się wybiłem na YouTubie w takim małym stopniu. No to dzisiejszy dzień będzie takim dniem trochę jakbym pożegnalnym, bo ja też na dłuższą chwilę chciałem się z wami pożegnać. Troszkę to boli, bo wiadomo, YouTube od początku było moją pasją, no ale trzeba kiedyś zrobić taką dłuższą przerwę. No. Dziękuję wam za ten filmik, no i do zobaczenia w następnym odcinku. Na razie, cześć.